Cześć dzieci! Witajcie w 9. odcinku Małego Aha. Czujecie? To pachną kwiaty za oknem. Róże pachną słodko, lawenda świeżo, a jaśmin... Och, jak pięknie! Ale dlaczego kwiaty w ogóle pachną? Czy to ich perfumy? Dziś odkryjemy pachnącą tajemnicę kwiatów. Może myślicie, że kwiaty pachną, żeby nam było przyjemnie, albo że to ich sposób na mówienie dzień dobry. To miłe pomysły, ale kwiaty pachną z zupełnie innego powodu. Chcą zaprosić gości. Wyobraźcie sobie, że jesteście kwiatkiem. Stoicie sobie w ogrodzie i macie ważne zadanie. Musicie zrobić nasionka, z których wyrosną nowe kwiatki. Ale do tego potrzebujesz pomocy. Kogo zaprosić? Pszczoły, motyle, trzmiele. Ale jak zawołać pszczołę, skoro kwiaty nie umieją mówić? Nie mogą krzyczeć pszczółko, leć do mnie. Więc co robią? Pachną. Wypuszczają w powietrze swoje specjalne zapachy, które mówią: hej, mam dla ciebie słodki nektar, wpadnij na poczęstunek. Każdy kwiat ma swój własny zapach. To jak jego imię zapisane w powietrzu. Róża mówi zapachem: jestem różą, pachnę słodko i romantycznie. Lawenda woła: to ja, lawenda, pachnę świeżo i uspokajająco. A konwalia szepcze delikatnie: jestem mała, ale pachnę przecudnie. Pszczoły i motyle mają super nosy. Czują zapachy z bardzo daleka. Gdy poczują ulubiony zapach, lecą prosto do kwiatka. To chyba moja ulubiona restauracja, mogłaby powiedzieć pszczoła. Kiedy pszczoła wpada do kwiatka po nektar, dzieje się coś ważnego. Na jej łapkach i brzuszku przylepia się pyłek, taki żółty proszek. Gdy pszczoła leci do następnego kwiatka, przenosi ten pyłek. I dzięki temu kwiaty mogą robić nasionka, ale nie wszystkie kwiaty pachną ładnie. Niektóre pachną brzydko, jak zgniłe jajka albo stare skarpetki. Fuj, ale wiecie co? One też mają swoich gości. Muchy uwielbiają takie zapachy. Każdy kwiat wie, kogo chce zaprosić. Ciekawe jest to, że niektóre kwiaty pachną mocniej wieczorem. Dlaczego? Bo wtedy latają ćmy. Ćmy lubią latać w nocy, więc nocne kwiaty wypuszczają swój zapach właśnie wtedy. Mądre, prawda? A kwiaty w wazonie? One też pachną, choć już nie muszą wabić owadów. Po prostu nie umieją przestać pachnieć. To ich natura.
Dlatego lubimy mieć pachnące bukiety w domu. Możecie zrobić pachnący eksperyment. Powąchajcie różne kwiaty w ogrodzie lub parku. Który pachnie najładniej? Który ma najsilniejszy zapach? Może znajdziecie kwiatek, który prawie nie pachnie? Ale pamiętajcie, kwiaty wąchamy delikatnie, nie zrywamy bez pozwolenia. One rosną w ogrodzie, żeby pachnieć dla wszystkich, dla nas i dla owadów. Następnym razem, gdy poczujecie zapach kwiatów, pomyślcie, to kwiatek zaprasza gości na obiad. I może zobaczycie pszczołę lub motyla, które przyjęły zaproszenie. Przyroda jest pełna pachnących zagadek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Małego Aha, gdzie odkryjemy następną letnią tajemnicę.